Serdecznie wszystkich Was witam na 32. Memoriale Wojciecha Brudzińskiego na rzece Redze. Dziękuję, żeście przyjechali. Kolega Rysiu Wierzbicki. Jak co roku zawody są na żywej rybie, to wszyscy wiemy. Zaczynamy o świcie. Oj. Chwila, chwila. Zaczynamy o świcie. Kończymy o 15 starczy? O 15 kończymy. I teraz jak zwykle zdjęcie ryby na miarkach, które dostaliście. Bardzo proszę, żeby pyszczek był od zera. Tak, oczywiście, przepraszam, ci co są pierwszy raz. Liczy się najdłuższy pstrąg potokowy. Rega i dopływy. Można łowić na dopływach również.
Rega, piękna rzeka. Piękna. Tyle miejsc, tyle miejscówki, że naprawdę ciężko ogarnąć tu łowić. Ale próbujemy, nie poddajemy się.
O! O, większy teraz. A to lipień.
Ty, faktycznie to lipień jest.
Zobacz, jak pięknie wybarwiony.
Ale cudowny. Ja pierdzielę. Delikatnie go. Wyczep.
Ale piękny. Zobacz.
I na woblera.
Tak.
No.
W górę. Dobra, to do samochodu.
Do samochodu. Zobacz, Marku. Najprostszy węzeł tak, żeby zawiązać. Zawiązać fluorokarbon do plecionki. Składamy dwie plecionki. Robimy taką pętelkę. Urządzonkiem raz, dwa, trzy, cztery. Łapiemy plecionkę i fluorokarbon. Przeciągamy przez pętelkę. Niestety na mokro to trzeba robić. Niestety, stety. Dociągamy węzełki
Prawidłowo, dzięki kolegom będę się szkolił i uczył.
i obcinamy zbędne końcówki.
Zajeżdżamy do pokoju, do hotelu i nauka.
Zostawić Ci takie dłuższe końcówki, krótsze końcówki?
Nie, krótsze, krótsze, jak już robisz to krótsze.
Krótsze, tak? Proszę bardzo.
No, dzięki bardzo.
I można powiedzieć, że węzeł idealny dociśnie się na zaczepie pierwszym.
Dzięki bardzo. Albo rybie. Albo rybie.
Albo rybie. Oby na rybie, no ale znając <laughs> naszą przyrodę, dociągnie się na pierwszym zaczepie.
Oby na rybie, oby na rybie. Zawiążemy jeszcze grabeczkę. Zawiążemy agrabeczkę.
Dobra. No to do samochodu i przejeżdżamy w drugie miejsce.
Aby zawiążę.
Przepraszam, co to jest za podglądanie ściśle tajnych pudełek?
Biało-czarna kobra.
Tak jest. To szable w dłoń i nad wodę. Nie.
Ładny?
Jakoś dziwnie walczy, jak nie pstrąg. To okoń jest.
O.
Ale jaki gruby, jaki wypchany ikrą.
No tak, jeszcze przetarłem tutaj. Mhm.
Jaki gruby. Miał być pstrąg.
Siedź.
Znowu masz rybę?
Tak, to nie wiem. O, chyba pstrąg.
Ale to ładny.
Ładny jeszcze. Tak.
No to super. To teraz miareczka.
Patrz, wypiął się w podbierak.
Aha. No ale haki bezzadziorowe to nie ma się co dziwić.
Podbierak. Nie, nie ma co go mierzyć. Wypuszczam go.
Nie, no zmierz go, no zobaczymy, no.
Widzisz?
Ale ślicznota.
31,5.
No to ładnie. Buziak.
Ach, jak
Ale poszedł jak torpedo.
też bym uciekał na jego miejscu.
Jest.
O. Przy brzegu czy ze środka?
O. Tak, przy brzegu mi samego wziął. Taki nieduży pstrążek.
Miarka?
Nie, malutki jest.
No 25, 7.
Od razu Ale śliczny.
No, to jest to. Piękne te kropeczki.
No.
Dobra.
I do wody.
Pięknie.
Cudowny.
Pięknie. Jeszcze raz gratuluję.
Skórkowlaniec złowił skórkowlańca, bo to stary wyga był.
Skurkowlaniec, skurkowlaniec.
No ale dzisiaj chociaż mam, ci co wzięli muchy, to mają satysfakcję, że dziadek pokazał 5 brań, 5 ryb.
Jest. Znowu wziął spod samego brzegu, wyskoczył. Też maluszek.
Przy tych trawach siedzą.
Tak, tutaj chyba w tych.
O!
Oj. Jaki maluszek. I szybciutko do wody. O, <laughs> ale z powrotem wbił się w trawy.
No, czyli próbujemy dalej.
No. Tak. Dobrze, dorzucamy dalej jeszcze. Masz? Miałeś?
Poszedł.
<clears throat> Ale ten był ładny.
Piękny. Z 50.
No.
No tak bywa.
No niestety.
Mam coś tam.
Pstrągal?
Nie, chyba. Okoń, kurka, w górę. Na pstrągi przyjechaliśmy, a okonie łowimy. Ale patrz, jaki ładny.
Ładny. No. Też tarłowy. Arek przed chwilą miał.
Grubasek taki ładny, piękny.
No.
Op. Taki ładny.
Oj, i też na swojego woblerka.
No tak, trochę większy rozmiarek.
Aha.
No proszę.
No to dawaj, niech wraca się.
Patrz, ktoś go zaznaczył. Płetwę mu ktoś zaznaczył.
Aha.
<laughs> No. Niech wraca do wody.
Tak jest. Niech się trze, bo to. Brawo.
Poszedł, ładnie.
No.
Piotruniu, a jak tam? U ciebie wyniki coś tam?
Marek, przed chwilą też na pięknego, dużego woblerka miałem taką, ja zaniżam ryby. 50, wiesz, 50 i trzymałem do kamery i o, zobacz, w te krzaki.
No kurka.
Wszedł, zawinął się, no niestety.
Piękna rybka była, prawie medal. Piotruniu, byłyby gratulacje, jakbyś coś takiego walnął. Ja dziękuję.
Może za dużo szczęścia by było i tak żeśmy połowili.
<laughs> Ale szczęście <laughs> musi być.
No, ja jestem tak zachwycony, że trafił się dzisiaj ten ładny lipionek, wiesz, bo to taki tarlaczek, też szybko żeśmy go wypuścili i zobaczymy, co dalej.
Bez szczęścia. Aha, bardzo ładnie. No pięknie, dobrze. Idziemy dalej, panowie koledzy, łowimy. Idziemy. Idę. Opuszczam was na razie, idę lekko w dół.
Dobra.
Także życzę powodzenia.
Wzajemnie.
Ale były. Nie. No bo panie Piotrze, ta rybka <laughs> ta sama.
Okoń? A, no to trafiłeś w statko.
Kurka góra. Ten sam wobler, te same ryby.
Ale to chyba samczyk, co?
No ten jest szczuplejszy od tamtego. Tamta była chyba samiczka.
Tak.
A, tamto miała naciętą płetwę, pamiętasz?
Mhm, tak.
Tak, a to jest coś innego. Może kiedyś przyjedziemy po was tutaj, żeby się pobawić z wami. Papa, zmieniamy miejscówkę na inną.
Tak. A powiedz, co miałeś tam jakieś pstrążki?
Jednego pstrążka miałem takiego ze 30, mam zdjęcie, w razie czego to wiesz.
A,
No i okonika ładnego takiego też w podbieraczku ładnie, pięknie leży.
no to pięknie.
No, także były rybki, ale niestety nie te, po które przyjechaliśmy.
No dokładnie.
<laughs> Także zaraz jedziemy w inne miejsca, na inne rewiry.
Dobra. Oki.
Idziemy po Arciego i jedziemy dalej.
Jakiś mostek z oddali widać. To pewnie też odcinek no kill.
Tak.
To pokaż, Marku, teraz te woblery, które nowe zrobiły. Wiem, że już mają nazwę.
Proszę bardzo. I tu jest taki jeden mały kształcik.
Znaczy, ale ten już jest produkowany, czy dalej jeszcze jest w fazie, jeszcze jest w fazie testów, tak?
I jeszcze jest faza testów. Faza testów, długość 4, 4, 3, 4,3, tak mniej więcej długości. No, jeszcze musimy mieć troszkę cięższe obciążenie, żeby bardziej agresywniej pracował. Co prawda rybki najgorszej padały, ale na tą rzekę powinny być trochę cięższe.
Ale trochę cięższe.
Żeby tą rybę sprowokować, muszę mieć troszkę cięższe, nie?
Mhm. Ładny.
Ładny to będzie w podbieraku.
No Piotrze, kurka w górę, pokazałeś mi.
No żeby tak wyjmować pstrąga, no kurczę, to jest mistrzostwo świata.
O, piękny jest.
No w końcu, wiesz co, do 3 razy sztuka.
<laughs>
Do 3 razy sztuka.
No to teraz miareczka.
Tak jest. Nie, jest, dobra, bo to zadziorowy miareczka.
Ale piękny.
No. Mówię, do 3 razy sztuka. 2 poszły od zera, tak?
Tak, od zera.
O, szybciutko. 41, 41 i 1.
41 centymetrów.
41, 1. Tak?
No.
Tak. Dobra, teraz fotkę, bo fotka musi być.
Tak.
Dobra, ciebie poproszę. No, piękna rybka. Przyjedziemy po ciebie innym razem. Bye, bye.
No to super. No to szczęśliwy łowca.
Dzięki. No mówię, do 3 razy sztuka.
<laughs>
Fajna.
No to super, gratulacje.
Dzięki.
Kochani, jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za to, że przyjechaliście wiele, wiele kilometrów w przypadku wielu z nas. Zanim ogłoszę wyniki, pozwolicie, że przedstawię sponsorów, dzięki którym mamy nagrody. Mam nadzieję, jeżeli dobrze policzyłem, to każdy jakąś nagrodę wylosuje. Już mówię. Sponsorami memoriału są firma Elektrostatyk Krzysztofa Ledwonia z Częstochowy, Krzysztof Juszczyk, Andrzej Brędzel, Piotr Piskorski, firma Salmo, Adam Polewka, Dawid Zawrin, firma Sawik Salwa, czyli Wojtek Łopatka, Koło Szczupak Zawiercie, Marek Wieczorek Siek, Janusz Ulkoblaniec, Okręg PZW Szczecin oczywiście, Andrzej Laszuk, Jacek Sfornowski, Darek Michalski. Powiem tak, no wyniki nie są powalające, jak sami wiecie, bo wyście łowili. Natomiast z tego co wiem, padło bardzo, bardzo dużo pstrągów, ale niestety poniżej 35 cm. Padło bardzo dużo lipieni, to całkiem ładnych. Z tego co słyszałem, to jeden szczupak takie 80 cm Rysiu złowił.
No dobrze, to zaczynamy. Jeśli chodzi o wyniki. Jedna ryba niestety tylko, którą możemy zaliczyć. I pierwsze miejsce zajął kolega Piotrek Piotrowski. Serdecznie gratuluję. Wędkarski Świat. Wczoraj tego nie powiedziałem, ale od tego memoriału to jest w tej chwili patron medialny memoriału.
Od poprzedniego.
Od poprzedniego też, tak, przepraszam. Dobrze. Dziękuję bardzo. Taka skromniutka statuetka, ale pstrąg potokowy piękny. Andrzej wręczy szabelkę jak co roku.
Wspaniała rzecz.
Jedną również. I nagrodę od firmy samą. Dziękuję bardzo.
Zawodowcy nie powinni brać udziału w tym memoriale.
Słuchajcie, jak co roku jest taki pucharek ufundowany dla największego pechowca memoriału. Komisja zebrała się, mocno dyskutowała. W tej komisji była Mirka i ja. I stwierdziliśmy, że za największego pechowca memoriału uważamy kolegę Janusza Jurkogańca. Zaraz powiem dlaczego. Spóźnił się na pociąg. Musiał wziąć taksówkę do Krakowa, bo był wypadek. Taksówkarz pomylił drogi, ledwo zdążył na pociąg.
Na lotnisko mnie zawiózł.
Nie zdążył na pociąg. Przyjechał drugim bardzo późno wczoraj. I jeszcze na dodatek dzisiaj miał dużą rybę na wędce, już mu tam podskakiwało serducho. Okazało się, że to był taki lipień ponad 50, więc...
No 50.
Co? Wiele, wiele pechu na raz.
Dziękuję bardzo. Buzi, buzi.
A mnie tak nie chce całować.
Dziękuję bardzo. Ja w ogóle byłem pechowcem.
Też wspólnie z firmą Graf mamy ogólnopolską akcję przy zakupie tych trzech koszulek, znaczy tych trzech kolorów koszulek. Firma Graf przekazuje nam pieniążek na zakup jednego lipienia. Jedna koszulka to jest jeden lipień dla Regi. Wstępnie Okręg Koszaliński Polskiego Związku Wędkarskiego wyraził zgodę na to, żebyśmy mogli tą rybę wpuścić do naszej Regi. W związku z czym zachęcam do zakupu tych koszulek. Będę te koszulki miał za jakąś godzinę. Koszt koszulki to jest 60 zł. W sklepie ona kosztuje 72 zł. Jeżeli macie ochotę i chcielibyście wesprzeć zarybienie Regi lipieniem, bardzo proszę, koszulki będę miał i zachęcam do zakupu tych koszulek. To jest pierwsza sprawa. Natomiast druga sprawa.
Korzystając z okazji, że mam możliwość tutaj goszczenia na ziemi łobeskiej kilku sponsorów naszych zawodów ogólnopolskich Resko Troć, mam statuetki. Każdemu jednemu sponsorowi przekazujemy taką statuetkę przyjaciela Regi. I wiem, że jest u nas pan Marek Wieczorek, Siek. Zapraszam pana Marka. Od 11 lat pan Marek nam przekazuje woblerki na licytację. Chciałbym serdecznie podziękować i przekazać taką statuetkę przyjaciela Regi. Serdecznie dziękuję. Mam jeszcze dwie takie statuetki. Dwie. Jedna statuetka jest dla czasopisma Wędkarski Świat. I goszcząc tutaj Piotra, chciałbym na jego ręce wręczyć tą statuetkę przyjaciela Regi, gdyż pisze prawdę, fajnie pisze na temat Regi i naprawdę bardzo proszę, to jest nasz taki podarunek i bardzo dziękuję za dotychczasową współpracę. Natomiast trzecią statuetkę mam dla Maćka. Dlaczego? Dlatego, że Maciek przyjeżdża ciągle na naszą Reską Troć, z czego się niezmiernie cieszymy i zawsze jest obładowany MK elektrostatykiem, czyli ma podsufit. Oprócz tego jeszcze zawsze mamy od niego gadżety i jak tylko może wspiera działalność naszego stowarzyszenia, w związku z czym również i dla Maćka mam takiego przyjaciela Regi. Proszę bardzo, gratuluję.
Póki co jest duża szansa, że w przyszłym roku memoriał będzie we Wrocławiu, ale dopiero będę wiedział tego to za jakieś 2-3 tygodnie. Oczywiście wszyscy dostajecie zaproszenia za rok i serdecznie Was zapraszam.
Czytajcie Wędkarski Świat. Najlepszy magazyn dla wędkarzy.